Rozdział drugi, stara melodia.
Oh, my head. What happened?
Oh my head, what happened? Powiedział, leżąc wewnątrz jakiegoś rytualnego kręgu.
Well, I guess there's only one thing to do. Press on. See if I can find a way out.
No shit, Henry. Czy ja tu mogę wyjść tędy? Mogę, a czy ja chcę? Chyba nie chcę. Ja nie wiem, którędy powinienem pójść, a. No to już wiem, którędy powinienem pójść. Dziękuję, dziękuję, nie ma za co. Taka nowa zupa to jest najlepsze, co istnieje. Ona chyba w ogóle leczy.
How did this place get so big?
Jakim cudem to miejsce jest takie ogromne? Nie mam pojęcia. Henry, chyba musimy przejść i sprawdzić. Aha.
He appears from the shadows to rain his sweet blessings upon me.
Sammy Lawrence.
The figure of ink that shines in the darkness. I see you, my savior. I pray you hear me. Those old songs, yes, I still sing them. For I know you are coming to save me, and I will be swept into your final loving embrace. But love requires sacrifice. Can I get an amen?
No, nie sądzę. Stary, jesteś trochę obłąkany.
I said, can I get an amen?
Kurwa mać, zesrałem się tego. <laughs> Sorry, Sami? Gdzie ty jesteś? O, ziomuś, nie pogrywaj sobie ze mną tak. Ponieważ posiadam siekierę.
Sheep, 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 it's time for sleep.
Hello? Excuse me, can you help me? Hello?
Rest your head, it's time for bed.
Where the hell did he go?
In the morning, you may wake.
Dobra, to jest chyba Sammy Lawrence, bo poznaję chyba go po głosie, ale nie wiem. Dawać mi zupę! Kocham zupę. Dobra, i co?
Need to get power to this gate somehow.
Uuu.
Should be a couple switches nearby. Then maybe I can open it.
Okej, czyli jakieś switche. No kurwa, ja wiedziałem. Wiedziałem, że picie zupy się w końcu opłaci. Bekonowej zupy. Gdzie są switche? Demonie!
Aha. Najtrudniejsze zadanie so far, ale podołałem. Oho. Ciężka brama. Coś tak czułem, że ty będziesz właśnie ciężka brama.
It's really dark in here.
O nie, tylko nie ciemność!
So first, Joey installs this ink machine over our heads. Then it begins to leak. Three times last month we couldn't even get out of our department because the ink had flooded the stairwell. Joey's solution? An ink pump to drain it periodically. Now I have this ugly pump switch right in my office. People in and out all day. Thanks, Joey. Just what I needed. More distractions. These stupid cartoon songs don't write themselves, you know?
Looks like the stairwell's flooded. If I'm gonna get out of here, I'll need to find a way to drain it.
Jak ty zauważyłeś, że to jest zalane? Nie, Henry, jesteś naprawdę cudowną kreaturą, która posiada cudowny umysł. Dobra, pump switch in his office. What the fuck? Okej.
Every day the same strange thing happens. I'll be up here in my booth, the band will be swinging, and suddenly Sammy Lawrence just comes marching in and shuts the whole thing down.
Cudownie, świetnie. Zajebiście, ale... Na co mi ta informacja? Nie wiem, co ja, co ja mam zrobić? Z tego, co słyszałem, to jest jakiś... O. O kurwa mać. Odsuń się! Potworze! Nie! O! Uważaj! Bestio! No i teraz drzwi są pootwierane, no przecież. Czy mam... Czy mam tu jakiś kij? Halo? Where music? To mi się już nie podoba. O. O. Hello.
It may only be my second month working for Joey Drew, but I can already tell I'm gonna love it here. She's a part of me. Alice and I, we're going places.
Suzy Campbell, nie mów takich rzeczy, zwłaszcza w grze horrorowej. Proszę cię. Oj, ona zginie. Albo coś jej się stanie i to ja zginę. Przez nią. Gdzie jest muzyczka? Była piękna.
Cio. Okej, coś tu jest. Infirmary. Notice, anyone found faking illness will be docked a full week's wage. Not sick, not paid. Aha, czyli tu jest ten. Infirmary to jest, zakładam, pierwsza pomoc, coś w tym stylu. Ew. Aha, tu jest twoje studio.
Well, there's the pump switch, all right. But that's one hell of a leak blocking the door, though. If I could just stop that ink from flowing, maybe I can get in.
Jak mam powstrzymać ten tusz przed leceniem? To jest dzieło sztuki. Wygląda pięknie. Chcę takie w moim pokoju. Zupa. Happy, sad, disgust, angry. Do not let Joey see this.
So I go to get my dustpan from the hall closet the other day, and guess what? I can't find my stupid keys. It's like they disappeared into thin air or something. All I can think of is that they must have fallen in one of the garbage cans as I was making my rounds last week. I just hope nobody tells Sammy, because if he finds out I lost my keys again, I'm out of here.
Okej, Wally Franks. Zgubiłeś gdzieś klucz. Jest w jakimś koszu na śmieci. Wally, to twój szczęśliwy dzień, że chce mi się grać w tę grę, bo inaczej bym to pierdolił i po prostu wyszedł. Kosze na śmieci były w zasadzie wszędzie. Wy się nie zregenerujecie, prawda? Mam nadzieję, że <laughs> zostawicie mnie w spokoju, nie będziecie agresywnie nastawieni do mnie. Proszę, tylko nie to. Joey Drew, what the fuck? Jak mogłeś pozwolić, żeby to miejsce było tak duże? Jedyne co robić, to tworzysz kreskówkę. Okej, tu jest jakiś kosz, tutaj nic nie ma. Czemu nie mogę zbić szyby? Suzy Campbell. Nie patrzcie się na mnie, bo nie mogę pracować pod... Jak ktoś się na mnie patrzy. Wypierdzielać. Kosz na śmieci, kosz na śmieci. Po kolei, kosz na śmieci. O, klucze. I jaki teraz, gdzie mam, gdzie mam wejść? Tutaj? Tutaj. Zupa.
Every artistic person needs a sanctuary. Joey Drew has his, and I've got mine. To enter, you need only know my favorite song.
Okej.
The drum thunders in triumph. The drum echoes out once more. The banjo playfully plucks. The violin shudders with a piercing voice. Sing my song, and my sanctuary will open to you.
Okej, czyli bęben, bęben, banjo i... Yy, skrzypce, zakładam, że o to chodzi. I skoro tam wcześniej mówili, że latał i tutaj to odpalał, to chyba... Też pamiętam chyba, jak ludzie to ogrywali, to to trzeba ten i trzeba szybko biec i teraz zagrać tą jego melodię. Szybko! Biegnij! Ale ty masz, kuźwa, stare kolana. Ile ty masz lat? pięćdziesiąt? Możesz mieć. Dobra, bęben. Bęben. Banjo i ty.
Enter the Sanctuary. Dostałem achievement, moja ulubiona piosenka. Albo melodia. Okej, wchodzę do twojej... O nie! Myślałem, że ty to tak zasrałeś, ziomek. No tak, spłuczki nie ma, no to wszystko, <laughs> wszystko jasne, czemu się nie spłukało. Okej. Flow.
One down.
One down. Gdzie jest drugie? Z... Jebnę ci. No znajdę cię i cię jebnę. O, żartowałem. Nie! Zostaw mnie. Jezu. Który? Który jeszcze? Ty. A ty! Przegiąłeś. Zakładam, że teraz trzeba podejść pod ten exit, co to tam był zalany. Albo do infirmery. Może też być tutaj.
Nie, no ile was to będzie?
O, ty jeszcze niżej.
Oh no, there's no valve. Where did it go?
Aha. Się odpaliłem, ale nie wiem czy... Aha, drzwi otworzyłem, dobra. Work hard, work happy. O nie! O, ktoś tam jest. Sorry, ja tylko sobie przechodzę. O, rura. Nie mogę wejść do rura. Szkoda. The ship will...
Is that thing holding my valve?
Ty trzymałeś mój valve! Chodź tu! Nie, zanurzył się w tusz, on może być teraz wszędzie. O.
I love the quiet, and that's hard to come by in these busy times. And yeah, sure, it, it may stink to high heaven down here, but it's just perfect for an old lyricist like me.
Aha. Cudownie. E, świetnie, e, życzę miłego życia. Dobra! Dostałem jakiś achievement. Listen to all audio logs in chapter two. Okej, czy to... Rozdział się kończy? Halo? Ja tylko posłuchałem parę, że... O ty!
Aha, dobra, muszę go tam odstraszyć w tamto miejsce. Jest tam, dobrze. Sorry. <laughs> Sądziłem, że to będzie spadać trochę wolniej.
Sorry I had to do that. Nice hat, though.
<laughs> Chcę tą czapkę. O nie. On był taki miły. O, a tu nic nie ma. Czy mogę przeprosić? Zaraz, to jest woda. To nie jest tusz. Um, chyba nie mogę przeprosić. Sorry, sorry. Sing with me. It's been a long way. Jak podskoczyć mam? Dobra.
Okay, that should do it.
That should do it. Dobrze. Return to Sammy's office. A no tak, bo trzeba do niego wrócić, żeby ten, żeby otworzyć exit. To ma sens. Dobra, Sammy. Um, jakiś audiolog może? Może? Nie, tu, tu nie będzie audiologu. O, tutaj widzę jakiś schemat chyba tej maszyny do robienia tuszu. Możliwe. Pójdź schodami. Oj, chyba pójdę, ale najpierw zapiszę, bo coś czuję, że szykuję się w pierdol.
Better get overtime fast.
<laughs> O nie. Może być, może być źle. <laughs> O nie. Au?
Rest your head. It's time for bed.
Rest your head, it's time for bed. No ale ci...
There we go now, nice and tight. We wouldn't want our sheep roaming away now, would we?
Aha.
No, we wouldn't. I must admit, I am honored you came all the way down here to visit me. It almost makes what I'm about to do seem cruel.
Co ty zrobisz?
But believers must honor their savior. I must have him notice me. Wait, you look familiar to me. That face. Not now, for our Lord is calling to us, my little sheep. The time of sacrifice is at hand.
Jestem najlepszym przyjacielem twojego szefa.
And then I will be freed from this prison abyss I call a body.
Debilu. <laughs> Proszę, puść mnie. Aha, czyli ty jesteś umaziany w tuszu na razie. O.
Quiet. Listen. I can hear him crawling above, crawling. Let us begin. The ritual must be completed.
Mhm.
Soon he will hear me. He will set us free.
To ty maziałeś te rzeczy na ścianach. Jesteś pierdolnięty. Nie, naprawdę, myślałem, że... Cicho. Myślałem, że Joey jest walnięty, że te piedestały wymyślił, a ty? Nie, no ty jesteś po prostu obłąkany.
Puść mnie!
You'll be dead. Hear me, Bendy. Arise from the darkness. Arise and claim my offering. Free me, I beg you. I summon you, Ink Demon. Show your face and take this tender sheep. No, my lord, stay back. I am your prophet. I am your
Okej. Czy ja mogę teraz wyjść? Okej. Widzę siekierę. Zostaw mnie! No dalej! Ale jestem mocny, nie? Dobra, dobra, co mam? Jo! Coś jeszcze? Nie, to wszyscy. Czy ja chcę się tam do niego przejść? Może nawet chcę. Halo? Wyjść też nie mogę. O, a tędy? A, tu, tu bym się odrodził, gdybym coś zjebał. Dobrze, to ma sens. Kuźwa. Czyli muszę sobie drogę utorować. Co jest? Przecież to była maszyna do tuszu. Ej, ona zjeżdża jeszcze niżej, co jest? Dobra, toruj, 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 to przejście, kuźwa. Halo? Dobra, to... Kuźwa mać. Aha! On po mnie idzie, kurwa mać! Zostaw mnie, zostaw mnie! On po mnie, kur... Okej. Biegnę! Biegnę! Szybko, szybko, biegnę. Szyb... No co? Co ja mam dwa razy shifta kliknąć, żeby sprinta odpalić? Czy... Bendy, kurwa, bo my się nie polubimy. Dobra. Teraz biegnę. Jedna deska cię powstrzymuje. I co teraz? Co ja mam zrobić?
Hello? Someone there? I know you're in here. Come out and show yourself.
<laughs> Borys!